Zadanie dotyczy ruchu harmonicznego i pola magnetycznego. Nie będę czytał treści, objaśnię, o co chodzi w oparciu o ten rysunek. Otóż na dwóch przewodnikach elektryczności o długości takiej samej H, duże, wisi pręt też przewodzący prąd elektryczny. Całość znajduje się w jednorodnym polu magnetycznym, którego indukcja B jest prostopadła do mm, rysunku i skierowana w głąb tego rysunku. To jest to kółko z krzyżem wskazujące kierunek i zwrot indukcji pola magnetycznego. Pręt ma długość L duże i w pewnym momencie przepuszczono prąd elektryczny. Płynie on od plusa do minusa. Jeśli pręt płynie, jeśli prąd płynie w pręcie, wówczas na ten prąd działa siła Lorentza. W tym przypadku, jeśli prąd płynie w prawo, to siła Lorentza działa do góry. Oprócz niej na pręt działa jego ciężar. Gdybyśmy stanęli na wprost pręta, na przykład z prawej strony, i delikatnie wychylili o mały kąt pręt, na przykład w naszą stronę w tej chwili, i puścili go, to byśmy obserwowali drgania harmoniczne. Dla nas widok byłby wahadłem matematycznym. Autor zadania nie oczekuje od nas wyprowadzenia wzoru na okres drgań wahadła matematycznego. Jeśli pamiętamy ten wzór, od razu możemy przystąpić do podstawiania danych i podać otrzymany wynik. Jednak my sobie wyprowadzimy wzór na okres drgań wahadła matematycznego kulka A na nici o długości L, nić odchylona od poziomu w chwili początkowej o niewielki kąt alfa od pionu, puszczona kulka drga wokół położenia równowagi. Otóż na kulkę działają dwie siły, jej ciężar i napięcie nici N. Ciężar Q równa się M G. Wypadkowa tych dwóch sił będzie powodowała ruch harmoniczny. Jak ona będzie skierowana, ta wypadkowa? Otóż wypadkowa musi być skierowana w górę, tak jak to pokazuje niebieska kreska. Dlaczego w górę? O tym za chwilę. Budujemy równoległobok na dwóch siłach, na Q i N, rysując równoległą do N i równoległą do Q. Znajdujemy w ten sposób wartość siły wypadkowej, kolor niebieski. Otóż ta siła ma dwie składowe.
Zastanówmy się nad ruchem wahadła. Ruch wahadła możemy rozłożyć i uważać, że on się składa z dwóch ruchów. Jakie to są ruchy? Jeden to ruch po okręgu. Ruch po okręgu odbywa się pod wpływem siły dośrodkowej. Ona jest skierowana do środka okręgu, czyli do punktu O. Ta F D, czerwona. Ona powoduje zmianę kierunku prędkości ciała, prędkości kulki, także ta prędkość zawsze jest styczna do toru i odbywa się ruch po okręgu. Druga składowa, styczna do toru, będzie powodować zmianę wartości prędkości, nie kierunku, tylko wartości. A wartość prędkości kulki zmienia się jak w tym przypadku A, gdy jest to wychylenie maksymalne, prędkość jest równa zero. Przy przejściu przez B maksymalna znowu zero, maksymalna zero i tak dalej. Żebyście dobrze sobie utrwalili, jak skierowana i zwrócona musi być siła wypadkowa, tak jak narysowałem, ponieważ musi ona mieć dwie składowe, jedną wzdłuż nici dośrodkową i drugą styczną do okręgu, po którym kulka porusza się, to jest siła harmoniczna. No i teraz przeprowadzamy rozważania. Siła harmoniczna, tu z trójkąta prostokątnego, jest równa Q razy sinus alfa. Dla małych kątów, czyli dla mniejszych niż siedem stopni, sinus alfa możemy przyjąć, że jest równe stosunkowi x do L. Oczywiście poprawnie należałoby napisać A C do L, ale A C od X tak minimalnie się różni, że wolno nam to zrobić, o czym powiedziałem. Teraz siła harmoniczna M omega kwadrat X. M masa kulki, M duże, omega w kwadrat X, a tu Q M G razy sinus alfa. Widzimy, co się upraszcza. M oraz X się upraszczają. Omega to dwa pi dzielone przez T, okres podniesione do kwadratu i mamy wzór na okres drgań wahadła matematycznego, bez innych dodatków poza polem grawitacyjnym. A teraz wahadło w polu magnetycznym. Na kulkę wahadła działa jej ciężar, Ale działa również siła Lorentza, w tym przypadku skierowana pionowo w górę. Ruch wahadła odbywa się pod wpływem wypadkowej tych dwóch sił. Ponieważ kierunki są takie same tych sił, a zwroty przeciwne, więc wartość siły wypadkowej jest równa różnicy wartości ciężaru i siły Lorentza. I wygląda to w ten sposób. Cały rozkład sił wygląda identycznie jak poprzednio, z tym, że teraz mamy w dół skierowaną nie ciężar, tylko różnicę ciężar i siła Lorentza. Nie będę powtarzał tego, co mówiłem poprzednio. Możesz sobie wrócić i odsłuchać wszystko. Siła harmoniczna więc w tym przypadku z tego trójkąta prostokątnego jest równa tyle. I znowu rozpatrujemy drgania dla małych kątów, mniejszych niż siedem stopni. Zwróć uwagę na to, że teraz sinus alfa, patrząc na ten duży trójkąt, będzie się równało x do h. No i piszemy równanie opisujące drgania harmoniczne. Siła harmoniczna m omega kwadrat x równa się siła F H razy sinus alfa, czyli x dzielone przez, przez h. X upraszczamy, masę przez masę dzielimy obie strony i za omega podstawiamy dwa pi t, dwa pi dzielone przez t, podnosząc do kwadratu. Otrzymujemy taki wzór. Możesz podstawić dane, jeśli takowe miałbyś, i znaleźć okres. Ale w zadaniu autor pyta się, czy wartość okresu będzie zależała od zwrotu indukcji pola magnetycznego. Oczywiście, że tak. Jeśli indukcja pola magnetycznego zmieni swój zwrot na przeciwny, no to siła Lorentza nie będzie, jak to rozpatrywaliśmy, skierowana ku górze, tylko ku dołowi. W efekcie powinniśmy podać ostateczny wzór w takiej postaci. Minus dla sytuacji, gdy siła Lorentza jest skierowana ku górze i plus, gdy jest skierowana ku dołowi. Zadanie może to kojarzyć się Wam z zadaniem wahadło w windzie. Na jednym z moich, na jednej z, mojej, z moich playlist takie zadania znajdziecie. Są to bardzo podobne rozważania.